Cześć, witam z tej strony Buker New, a dzisiaj zaprezentuję wam jedną z ciekawostek, a właściwie jeden z sekretów najnowszej gry Rockstar Red Dead Redemption 2 na PS4. A w grze dostajemy niejednokrotnie, wielokrotnie możliwość zdobycia różnych map. I tutaj mamy jedną z map, naszkicowana mapa, prosta mapa naszkicowana, którą otrzymujemy lub zdobywamy w pewnym miejscu i prawdopodobnie wiedzie ona do skarbów Anesburgu. I otwieramy tą mapę, ona wygląda tak. Ona wygląda tak dokładnie. Kto ją ma, może się zainteresować, kto jeszcze jej nie ma, to niech najpierw poszuka. Klikniemy czytaj i mamy tak. Anesburg, czyli miasto, gdzie mamy szukać. Elysian Pool, czyli rzeka, jezioro, obok którego jesteśmy. I opis 20 kroków na północ i 5 kroków na wschód. Zaraz powiem, do czego to. No i tu mamy opis, że od Anesburga, dokładnie do miejsca, w którym zaraz pokażę jesteśmy, do miejsca z X-em. Znaczy generalnie mapa nie jest tu konieczna. Na mapie wygląda to tak. Jestem w tym miejscu, dokładnie obok Elysian Pool. Anesburg jest tutaj. Tu można sobie zaznaczyć. Tak wygląda w całości mapy, jak ktoś jeszcze nie do końca orientuje się w mapie. Na mapie jest zaznaczone drzewo z X-em, to ja może pokażę. Chodzi dokładnie o to drzewo. Dokładnie o to drzewo. Tam ktoś dymi. O to drzewo. I można się dostać tam bokiem. Może przyspieszę. Bokiem można wjechać na tą górę. Ja jeszcze nie wiem, co to będzie za skarb. Jeszcze go nie odkryłem. No ale po prostu zorientowałem się, gdzie to jest, co tu się dzieje. Zapisanie. Oj. Jacyś ludzie. Pomioty Murphy'ego, jeden z gangów. Coś tu się stało. No nieważne, to przejrzę sobie potem. Dobrze. No i zobaczmy. To jest dokładnie drzewo z X-em. I według mapy mamy poruszyć się 20 kroków na północ. Północ mamy tutaj. Jestem w dobrą stronę nakierowany na to. Uwaga, liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2. I 5 kroków na północ, czyli tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, mamy zbadaj skałę.
Badamy skałę. I uwaga. O! Znaleźliśmy skarb Anesburgu. To jest sztabka złota. To jest dokładnie to. Można sprzedać u pasera. Tak więc, jeśli pomogłem, to no miło mi. Mam nadzieję nagrać więcej takich poradników. I widzimy się w następnym odcinku. Jeśli pytacie, co to za koń, to ten koń został przeze mnie znaleziony w górach. Prawdopodobnie jest to koń unikat, bo arabski koń biały. No ale w obecnej chwili nie ma to większego znaczenia. Popatrzymy na widoki. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.